Witam na kanale C P S, Centrum Przygotowania Sportowego. Nazywam się Igor Dzierżanowski i zapraszam na recenzję lin podwieszanych aerosling. Taśmy i liny podwieszane to uniwersalne, przenośne sprzęty treningowe, na których można wykonywać ćwiczenia na właściwie wszystkie partie mięśniowe. Aerosling to produkt niemieckiej firmy Aerobis, natomiast na rynku większość taśm podwieszanych wzoruje się na firmie T R X. Aerosling na tyle mocno różni się od większości takich popularnych taśm podwieszanych, że myślę, że warto powiedzieć trochę więcej na temat tego urządzenia. Aerosling nie zajmuje dużo miejsca, razem z woreczkiem, który jest w zestawie, waży około sześćset do siedmiuset gramów, więc jest to bardzo pakowne, można to spokojnie zabierać ze sobą na różnego rodzaju wyjazdy, na siłownię, czy na przykład jak idziemy poćwiczyć w plenerze. Jeżeli chodzi o budowę, to może ona na pierwszy rzut oka nie wzbudzać takiego zaufania i wyglądać troszeczkę na delikatniejszy sprzęt niż te masywne taśmy podwieszane, ale już po pierwszym użyciu zdajemy sobie sprawę, że ten sprzęt jest naprawdę dobrze skonstruowany, dobrze wykonany i jest bardzo wytrzymały. Producent podaje, że maksymalne obciążenie jest do dwustu kilogramów, natomiast myślę, że to jest i tak podane z dosyć dużym zapasem. Moja masa stu kilogramów nie robi na tym sprzęcie żadnego wrażenia. Jeżeli chodzi o rodzaje, to aerosling występuje w trzech wersjach i w różnych zestawach, ponieważ mogą być tam jeszcze różnego rodzaju dodatki. Ja mam model Elite, to jest taka środkowa wersja, jest jeszcze najniższa, najtańsza o nazwie X P E oraz najwyższy model Elite Plus. I pomiędzy Elite a Elite Plus różnice są takie, można powiedzieć, bardziej kosmetyczne, czyli różnią się niektóre elementy, ale zastosowanie, funkcjonalność obu jest dokładnie taka sama. Przejdźmy teraz do atutów, czyli kwestii, które wyróżniają aerosling spośród innych systemów podwieszanych. Po pierwsze, mamy tutaj linę, a nie taśmę, co samo w sobie w treningu nie ma takiego dużego znaczenia, ale ma to duży wpływ na inne elementy tego urządzenia. Między innymi mógł zostać tu zastosowany bloczek, po którym lina bardzo płynnie może się przesuwać. Oprócz standardowych ćwiczeń, które wykonujemy na taśmach podwieszanych, możemy wykonać dodatkowe ćwiczenia, które będą wykorzystywały możliwość przesuwania się liny po bloczku. Inny plus tego rozwiązania to możliwość wykorzystania aerosling jako górnego wyciągu. Możemy przewiesić uchwyty na jedną stronę, a po drugiej stronie przyczepić obciążenie. Można także użyć aeroslinga jako pomocy podczas rozciągania.
Druga nietypowa rzecz, która była możliwa do wprowadzenia dzięki temu, że aerosling zbudowany jest na linie, to system regulacji. Mamy tu pewną formę węzła o nazwie prusik, który może być regulowany z łatwością w momencie, kiedy złapiemy sobie za ten węzeł i trzymamy linę. Natomiast jeżeli jest lina i trzymamy uchwyt, to węzeł jest samozaciskowy i nie ma szans, żeby się przesunął. To niesie za sobą kilka korzyści. Po pierwsze, masa tego sprzętu jest dzięki temu troszeczkę mniejsza. Po drugie, jest to bardzo wytrzymałe, nie ma tu właściwie żadnego ryzyka, że coś nam pęknie. Tak jak zazwyczaj w tańszych systemach podwieszanych mamy różnego rodzaju sprzączki, które niestety potrafią pod dużym obciążeniem lub podczas szarpania pękać. A po trzecie, nie ma tutaj takiego dużego ryzyka, że jeżeli poprowadzimy linę zbyt blisko ciała, no to właśnie zarysujemy się lub będziemy się ocierać o taśmę albo o metalową sprzączkę, co jest zazwyczaj zmorą osób bardziej początkujących. Trzecia ciekawa rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to łatwo regulowany uchwyt na nogi. Jeżeli złapiemy sobie uchwyt i taśmę, to możemy bez problemu zwiększać lub zmniejszać pętlę, gdzie wkładamy stopy. Nie jest to żadna zaawansowana technologia, natomiast większość systemów podwieszanych albo ma pętelkę o stałej wielkości, albo w ogóle tej pętelki nie posiada. Taki system daje nam jeszcze jedną bardzo fajną funkcję, czyli jeżeli wykonujemy na przykład jakieś ćwiczenie, które jest bardzo ciężkie, gdzie siła naszego chwytu limituje naszą pracę, czyli na przykład, nie wiem, chcemy coś zrobić, ale nasza dłoń już puszcza, nie jesteśmy w stanie się trzymać dobrze tego uchwytu, to możemy złapać sobie w taki sposób, żeby pętelkę, która normalnie jest na stopie, zacisnąć na naszych palcach. I w tej chwili, jeżeli wykonujemy jakieś ćwiczenie, to ta pętla troszeczkę dociska nam palce do uchwytu, przez co nasz uchwyt jest znacznie mocniejszy i możemy się skupić na jakichś innych partiach, na które nałożyliśmy priorytet, na przykład na pracę pleców. E, oczywiście, jeżeli nie chcemy, żeby ta pętelka była tu widoczna, bo z jakiegoś powodu nam przeszkadza, to po prostu zsuwamy sobie uchwyt do samego końca. No i teraz możemy złapać tak, żeby tej pętli na stopę w ogóle nie było. Zanim przejdę do podsumowania, powiem jeszcze, czym dokładnie różnią się poszczególne modele aerosling. Nie mam ich tutaj przy sobie, więc będę mówił na przykładzie wersji Elite i pokazywał, które elementy się różnią. Zaczynając od wersji najprostszej, czyli X P E, nie posiada ona tych karabinczyków do zakładania uchwytu, więc uchwyty są zamocowane na stałe. Nie posiada także uchwytu na stopy i regulacja długości linki jest tylko przy jednym uchwycie.
Jeżeli chodzi o wersję najwyższą, czyli Elite Plus, to tam różnice są takie, że uchwyt jest metalowy i pokryty cienką gumą, bardzo komfortowy, przyjemny w dotyku i dobrze się trzyma. Jeżeli chodzi o tą wersję Elite i X P, to tu mamy uchwyty z tworzywa sztucznego wzmacniane włóknem szklanym. Jedne i drugie są właściwie niezniszczalne, natomiast no, ten z wersji Elite Plus jest po prostu troszeczkę przyjemniejszy w dotyku. I w Elite Plus mamy także inny bloczek, prawdopodobnie jeszcze mocniejszy, jeszcze płynniej pracujący, ale ten, który jest w Elite i w X P jest również bardzo dobry, wytrzymały i też ta płynność jest bardzo fajna. Także tak naprawdę ta wersja Elite wydaje mi się, że jest jak najbardziej wystarczająca. No a jeżeli ktoś ma większy budżet i chce, żeby to jeszcze było troszeczkę bardziej ekskluzywny produkt, no to może wtedy sięgnąć po Elite Plus. Podsumowując, moim zdaniem aerosling to nie tylko bardzo ciekawe rozwiązanie, ale także jedno z najbardziej uniwersalnych, jeżeli chodzi o system podwieszany. Ze względu na swoją jakość i to, że jest produkowany w Niemczech, nie jest to może najtańszy sprzęt tego typu, ale porównując z innymi oryginalnymi systemami podwieszanymi od dużych, znanych producentów, to ceny są podobne. Na tą chwilę u polskiego dystrybutora aerosling w wersji Elite, czyli taką jak ja prezentowałem, to jest bez żadnych zniżek koszt sześćset sześćdziesiąt siedem złotych. To wszystko w tym materiale. Jeżeli się podobało, to standardowo zachęcam do zostawiania łapek w górę oraz subskrybowania mojego kanału, a także oglądania innych materiałów i udostępniania ich swoim znajomym. Biceps, piona!